Wypuszczam się na miasto na polowanie, bo chcę upolować jakiś mocno wyeksploatowany samochód. Potrzebuję samochód, którym jeździ dostawca pizzy, nie wiem, taksówkarz, ewentualnie jakiś kurier. Samochód ma być ponadnormatywnie zużyty, ma mieć nakręcone dużo kilometrów, dlatego że chcę przeprowadzić doświadczenie z tym oto produktem. Chcę zobaczyć, czy taki produkt jest w stanie podnieść kondycję silnika, czy jest w stanie zwiększyć kompresję i jakoś uzdrowić chociaż trochę ten silnik. Dlatego jak znajdę naprawdę dobrze zajechany samochód, to będę zadowolony. Jest gość z torbą na żarcie. To musi być dostawca jedzenia i ma Matiza. Fantastyczny kandydat. Niestety to są samochody, które kończą żywot w trudnym boju dostawcy jedzenia i tyle. Facet poszedł, no ale przecież musi po ten samochód wrócić, więc za chwilę na pewno się zjawi, to poczekam na niego i mam nadzieję, że zgodzi się na test, który chcę przeprowadzić z tym silnikiem. Witam serdecznie. Cześć, pytanie króciutkie, to jest twoje auto?
Witam, witam. E, tak, jak najbardziej.
Ty jesteś jego właścicielem?
Tak, jak najbardziej.
Sprawę mam jedną. W jakim on jest w ogóle stanie technicznym?
Słucham. No jeszcze jeździ w sumie.
Ale...
No czasem nie odpala, rozrusznik nie chodzi, silniku coś tam już stuka.
<laughs> Pięknie. Ile ma przebiegu?
No już jakieś koło trzysta tysięcy by było.
To wiesz co, to mam dla Ciebie propozycję. Potrzebuję dokonać testu tego środka. Najchętniej zastosowałbym go na Twoim silniku, żeby zobaczyć, jak to działa. Tylko i wyłącznie po to, żeby spróbować przy okazji przedłużyć mu życie. Co Ty na to?
No ale teraz, w tej chwili?
Nie, w tej chwili to nie. Ja raczej zakładam, żebyś musiał do mnie przyjechać, bo chcę zmierzyć, nie wiem, kompresję silnika, dopiero wtedy dać ten środek, że wiesz, zrobi to jakoś tak długofalowo. Co Ty na to?
No dobra, możemy się dzwonić później, a teraz jeszcze pizzę muszę dostarczyć.
<laughs> Dobra, to Ty wymieńmy się numerami, ja Ci wyślę es em esem adres, gdzie to trzeba podjechać, bo to jest niedaleko stąd, a przy okazji, jakbyś podał mi swój numer, to ja wtedy sobie to spokojnie będę mógł wysłać do Ciebie adres.
Jasne, jak najbardziej.
Może dzięki temu środkowi uda Ci się przedłużyć karierę jako dostawcy pizzy, dobra?
Zobaczymy, oby jak najdłużej.
Prawie dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu, silnik to jest osiemset, trzy cylindry i to jest najlepsza odpowiedź dla wszystkich malkontentów, którzy mówią, że małe silniki nie mogą mieć dużych przebiegów. Olej, jak widać, jest przepracowany, ale najważniejsze jest to, że stan jest na odpowiednim poziomie. Dlatego test przeprowadzę na starym oleju.
Zdecydowałem się na pomiar kompresji w silniku, bo to właśnie kompresja wskazuje nam na stopień zużycia silnika. W procesie użytkowania takiego silnika rysują się cylindry, pierścienie się zużywają i spada kompresja. Dlatego użyję ceramizatora, zaleję w silnik i zobaczę, czy wartości pomiarowe przed i po zmienią się. Ładnie, trzynaście barów, dwanaście barów i do kompletu trzeci cylinder, także dwanaście. Co znaczy, że ten silnik jest w fantastycznej kondycji i właściwie mogę zazdrościć dostawcy, że ma tak fajny samochód, więc przyszłość przed nim. Na razie świece wracają na swoje miejsce i biorę się do dalszego działania. Oprócz pomiaru kompresji zmierzę jeszcze głośność pracy tego silnika. I teraz nadszedł czas na użycie ceramizatora. Ceramizator to preparat, który wykorzystuje cząsteczki ceramiki do przedłużenia żywotności silnika. A dlaczego? Dlatego, że ceramika po pierwsze jest bardzo odporna na ścieranie, a po drugie jest odporna na wysoką temperaturę. Dlatego też silnik będzie dłużej żył, takie przynajmniej założenie. Zgodnie z instrukcją do silnika, który ma między dwa a dziesięć litrów oleju w sobie i przebieg poniżej trzystu tysięcy, wystarczy jedno pakowanie. I teraz bardzo ważna rzecz. Po pierwsze, silnik musi chodzić piętnaście minut na wolnych obrotach i potem zrobić jakieś tysiąc pięćset kilometrów trzeba samochodem, żeby ten preparat w stu procentach już działał. Dlatego oddaję samochód dostawcy, niech jeździ. Dzisiaj w końcu nadszedł ten dzień i będę mógł sprawdzić, jak ceramizator wpłynął na silnik w Matizie. Dzwonił do mnie jego właściciel i powiedział, że ma czas i podstawi mi auto.
Siemanko.
Witam.
Jak tam? Ile zrobiłeś kilometrów?
Tysiąc, jak mówiłeś.
No i pięknie. Jakieś zmiany, coś, jakieś wrażenia, coś, nie wiem, mniej pali, nie kopci, cokolwiek?
W sumie to nie widzę żadnego efektu. Może jak dolewam tego oleju, zawsze wlewałem jakieś trzysta, teraz wlewam dwieście, dwieście pięćdziesiąt.
No czyli coś się poprawiło.
No, jakoś tak.
To daj mi kluczyki, ja ci zabiorę auto, bo potrzebuję go na godzinę, dwie.
Kluczyki są w stacyjce, tylko wezmę swoją torbę.
Dobra. Rozumiem, że teraz będzie dostawa z buta.
Teraz dostawa z buta.
Dobra, a ja sobie na dwie godziny potrzebuję auto, dobra? Właściciel twierdził, że nie odczuł zbyt dużej różnicy w pracy silnika, chociaż to, że dolewa mniej oleju, może świadczy o tym, że preparat jednak zaczął działać. Póki silnik jest gorący, od razu biorę się za pomiar kompresji. W pierwszym pomiarze było trzynaście. Teraz jest trzynaście z kawałeczkiem, czyli jakiś progres jest. Teraz ciekawe, co będzie na drugim i trzecim cylindrze. Proszę bardzo, było dwanaście, a jest trzynaście barów, więc ciekawe, co będzie na trzecim. A trzeci? Z dwunastu na trzynaście i pół, co oznacza, że kompresja nie tylko podniosła się na cylindrach, ale jeszcze się wyrównała. I jeszcze ostatni test. Chcę sprawdzić, czy silnik zaczął pracować ciszej. Słuchajcie, no jest ciszej, no nie ma co powiedzieć. Było około siedemdziesiąt trzy, a tutaj nawet schodzi na siedemdziesiąt, co oznacza, że silnik realnie zaczął ciszej chodzić do tego stopnia, że teraz słychać, jak zawór w nim stuka. Ma dwieście ponad osiemdziesiąt tysięcy przeleciane i mam nadzieję, że dzięki ceramizatorowi jeszcze nie jedna pizza zostanie dostarczona do głodomorów.